Witam wszystkich. Dzisiaj szykuję się do oprysku pszenicy. Mamy piękną pogodę. Tutaj sobie już nalałem. Tutaj się pięknie leje z tego zbiornika, bo jest akurat pełny. I tak sobie jeszcze patrzę na ten zbiornik z RSM-em. No i tak sobie myślę, że przecież tam jeszcze mam nierozrobiony RSM, a mam 32. Troszeczkę jego już tutaj wziąłem do zabiegu doglebowego, ale będę musiał dolać wody. Dolać wody i go rozrobić na 28, żeby w zimie nie było problemu. I tak sobie myślę, ciekawe, czy taka pompa, to co wcześniej miałem taką elektryczną, to było, no taka ogrodowa, wiecie. I tak sobie myślę, ciekawe, czy by dało radę. Jakbym z tego zbiornika wziął i dołem wpompował, żeby go troszeczkę przemieszało. Będę musiał się to któregoś dnia tym zająć. No ile to my mamy litrów? 400? 400 litrów. A będę jechał na tą pszenicę, co na tą nową dzierżawę i tam opryskam pontosem. Tutaj jest flufenacet i pikolinafen. Tego dam pół litry, pontosu dam pół litry na hektar i diflufenikan, tego dam setkę. No, a jeszcze zeszło mi trochę, bo tam z tą osłoną na... Zaraz wam pokażę. Miałem dzisiaj piękna pogoda, myślałem jeszcze u taty opryskam, ale jutro najwyżej opryskam u taty. U taty opryskam środek Shetler, tu jest flufenacet i Saracen Delta, diflufenikan i florasulam. O, tym jutro opryskam u taty. Już jesteśmy tutaj na polu. Tradycyjnie mi to spada, bo on trochę tato przerobił i źle to trochę zrobił i cały czas teraz mi spada. Zobaczcie, pszenica jest w fazie szpileczki. Dobrze, że mam te ślady, ścieżki przedwschodowe, to będzie widać jak jechać.
O, tutaj będzie widać. O, tu jest tylko dwa ślady. No i nawigacja mi pomoże oczywiście, które sekcje zamknąć, bo zobaczcie. O, tutaj są kolejne ślady. Czyli wydaje mi się, że tak, całym opryskiwaczem będę jechał i później tylko jedną środkową sekcją i powinno zająć. To mi pokaże już nawigacja w sumie. A tam zielono, przy tej, o tutaj ten wzgórek zielony, widzicie? To tam jest, to tam też będę pryskał, dlatego tam już ma 3 liście chyba, zresztą zaraz zobaczymy tam. Nie powinno być ciemno, jak tam pojadę, zanim tu opryskam, więc pokażę wam, jak tam pszenica wygląda. Tutaj mamy pszeniczkę Yukon i tam ma dwa liście. Dwa liście, patrzcie, już chwasty są. Chwasty są. Żeby póki jeszcze jasno i nie będę już później wychodził z ciągnika. Tu jest fajnie, bo mogę z pola na pole przyjechać rozłożonym. I tak samo pewnie tam będzie. Chociaż może chociaż kawałek, chociaż część land złożę, żeby tam przyjechać na tamte pola. Także nie jest tutaj źle z opryskiwaczem. O, tutaj tylko taki. O, to nie obrabiam tego, tego i tego, a dookoła to wszystko już zasiane. Zaraz, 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 tu jeszcze jest. Tu jeszcze jest Yukon, Apostel. Apostel chyba gdzieś tutaj się zacznie. Kurczę, gdzie ten Apostel? On gdzieś pewnie jest tutaj. Pewnie to już jest Apostel. Dobra, przejdę dla pewności tam dalej. Przejdę dla pewności dalej. Zobaczcie, jak ładnie. No, kamera tak nie oddaje. Zdjęcia fajnie wychodzą. Fajnie widać, o. Tutaj już, ta część to już jest na pewno Apostel. O, też jest dwa liście, też trzeci już idzie miejscami. O, fajnie, zobaczcie. Nie jest ten. Jeszcze wszystkiego z ziarna nie wyciągnęła, roślina nie wyciągnęła. No, fajnie płytko zasiany, będzie się ładnie krzewił. No, chwasty też są, ale nie za dużo, czysto nawet jest. Więc tu idzie Pontos, pół litra i setka DFF-ki. No. Ładne, piękne schody. Super to wygląda. Równiutko.
Orkowo. Tutaj ta część jest pszenica po pszenicy. Tutaj była łąka, tutaj już tak mi trochę zapychało. Nie wiem, czy będzie widać takie kubki. A tu jest, ta część jest po fasoli. Dobra. Pryskam, bo no, opryskałem ile? Hektar? 10 czy 20? Zaraz zobaczę właśnie. Miałem zobaczyć, ile tam jest na komputerze. I tu jest 6 hektarów. I po drugiej stronie drogi tam jeszcze jest trochę. Dobra, może jeszcze coś będzie widać. Zapisuję sobie od razu ścieżkę. Tutaj nagrywam, znaczy się tak jakby nagrywam. I później jak będę rozsiewał tutaj wapno, bo ja muszę tutaj wapno jeszcze rozsiać. Oj, tam mi się coś przyczepiło, kurczę, i ciągnie mi się jakiś chwaścik. Może się odczepi. No, ile na godzinę? Teraz sobie zmieniłem na zwykły, na 540 obrotów wałek. I mam tak, 1400 obrotów, 380 obrotów wałka. 6,7 na godzinę, 3,5 bara. Nie odczepiło się, widzę. O, 7 na godzinę, prawie 4 bary jest. 300, prawie 1500 obrotów, 390 obrotów wałka. O, tak to wygląda. Nie wiem, jak to na kamerze będzie wyglądało. O. Pięknie pryska. Końcówki, pytacie często o końcówki dwustrumieniowe, niebieskie MM Mat, antyznoszeniowe. Ale piękne schody. A jeszcze teraz muszę sobie dookoła objechać. Zrobię sobie to tak, że przyjadę dotąd. O, zatrzymam sobie. To jest pod górę, cofniemy i teraz żebym wiedział, że tam mam dopryskane do tych śladów. O, tu mi też wszystko nawigacja pokazuje. Teraz sobie tutaj Włączymy zaraz playa. O. No właśnie. I teraz sobie zrobię chyba taki myk. No i weźcie tutaj teraz jeszcze po nocy. Pryskajcie bez nawigacji. O. Tutaj sobie dopryskam. Tutaj sobie zatrzymam, żebym wiedział, że nie dopryskane. I teraz przyjadę tym. O. No jest tu trochę kombinacji. I teraz muszę sobie... To już pewnie ciemno się robi, będzie słabo widać. Zaraz się rozłączę, bo to... Gdzie tu jest jakaś ścieżka? A tu jest ścieżka. Dopryskam do tej ścieżki. O, tu sobie zapauzuję i teraz sobie pomyślę, <laughs> gdzie teraz pojechać. Co wam jeszcze powiem, to doświetlanie boków ze schodków jest mega. Tutaj przy pryskaniu widzę, no wy będziecie widzieć mniej niż ja, ale ja widzę tam, tutaj teraz gdzie jest ścieżka, gdzie tam wjechać, kiedy skręcać, w jakim momencie. No i ta nawigacja, zobaczcie. Teraz wam pomniejszę. Jeszcze pomniejszę. Zobaczcie. Tutaj to białe to jeszcze muszę dopryskać. To całe. I tutaj też to białe ma być niedopryskane, bo tutaj to zostaje ten zagajnik, te krzaki. No i tu zostaje, tutaj też. To dopryskuję. Masakra tutaj po nocy, bez nawigacji. <laughs> To wszystko opryskać. Tak to wygląda. Tak wygląda ta nagrana moja cała sesja z tego pola. O, i tutaj widać, jak, gdzie pryskałem. No jest trochę pokombinowane tutaj to pole. No i co? I spróbujemy się przejechać. No i jedzie.
No teraz nie pryskam, bo tu już mam opryskane. I ładnie jedzie. Tak jak jechałem opryskiwaczem, tak jedzie. Ślad w ślad. No i akurat mi jeszcze zostało jakieś 90 litrów na ten kawałek, na te piaski. No i zobaczmy, jest tutaj pszenica. To może bardziej pod światło trzeba patrzeć. Jest. Szpilkuje tak samo ładnie. Wilgoć jest, no to wschody są fajne. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj się zbieram. No jeszcze, o, zobaczcie. Z tego pola piaskowego. Ale to się przykleiło. Jeszcze piasek na oponach. Szykuję się do taty na pszenicę. Jest godzina prawie że 16. O 16 miało przestać wiać i wyjść słońce i wychodzi słońce i przestaje wiać. W dzień wiało trochę, także nie pryskałem w dzień. No i tak. Tak jak wczoraj mówiłem, Shetler, tu jest flufenacet. Tego będę dawał 300 ml na hektar. I Saracen Delta, diflufenikan, florasulam i tego dam setkę. No i to pójdzie na pszenicę do taty. Zobaczymy też jak ta pszenica taty wygląda, bo szczerze powiedziawszy od zasiewu to tam nie byłem. Już jestem u taty na polu, to jest taki mały trójkącik koło obwodnicy. To pole przecięła obwodnica. <laughs> Zobaczcie, jaki to wysyp chwastów jest. Widzicie to? Tutaj będzie miał ten środek co robić. Miejscami to nie widać <laughs> rządków. No i rzepak też duży. Tutaj było bezorkowo robione.
O, tak to wygląda. No i co? To jest jedno z nielicznych pól. Mam nadzieję, że uda mi się coś jeszcze wam pokazać. Tutaj była siana, pszenica, ona ma już 3 liście. O, też zobaczcie, jak fajnie płytko posiana, trzeci liść wychodzi. A, miałem coś wam jeszcze pokazać. O, to jest to, co zrobiłem. Taka osłona. To jest z ciężarówki, z dafa, górna część błotnika. I wyciąłem z tego, tutaj jeszcze płaskowniki dałem, bo ono było wygięte w dół i ocierało o tą poprzeczkę. Także tu jest tak wzmocnione, że tutaj można stawać. Można stanąć nogą. No i z pozostałej części tego błotnika, tak sobie przymierzałem. Może by coś tutaj wykombinował tu z tyłu, ale to zobaczymy. O, tu jeszcze mam, jeszcze jestem u taty. Tak to wygląda. Pszeniczka Yukon. Też trzeci liść wychodzi. Troszeczkę głębiej. O, tutaj płytko jest zasiana. Płytko, dosyć rzadko, ładnie się będzie krzewić. No i co, muszę wyjść, bo jakoś niefortunnie mi się tutaj zaczepiła ta końcówka. Co tu się stanęło? A, tu jest takie wycięcie. Zobaczcie. I akurat tutaj się gdzieś <laughs> zaczepiło. No, kurczę, zaraz się ciemno robi, także więcej wam nie pokażę. Jeszcze mam taki duży kawałek, 3 hektary do opryskania. I zobaczymy. Chyba że coś się będzie ciekawego działo. Także trzymajcie się na razie i cześć. Tu już jestem na ostatnim kawałku. Tu mam jeden i tu jest ten duży, tu jest 3,5 hektara łącznie w tych kawałkach. Też pszenica pięknie, pięknie tutaj wygląda. Chwaściki są też, rzepaczek też jest. No i jakoś tak pechowo, że muszę, nie wiem, za każdym razem wychodzić. O, u mnie się ono tutaj zatrzask jest taki, jak tam na końcu, jak przy krzakach, jak mi później tak zamknęło i tam zamknąłem już, myślałem, że się później rozłoży, ale niestety. O, i tu jest na sprężynie. No jakoś tak, kurczę, niestandardowo. Niestandardowo. Ogólnie tak. <laughs> Muszę wychodzić. Jak nie otwierać tą końcówkę, to jeszcze coś. No. Ale wschody są piękne, stuprocentowe, naprawdę, bardzo mi się podoba. Płyciutko zasiane, wilgoć była i pięknie to wygląda. Równiutko.
No. Pryskam. A, od razu sobie, kurczę, widzicie. Dobrze, że mi przypomnieliście. <laughs> Włączę sobie akumulator lampy. Wiecie, że prowizorka najdłużej trwa, więc tak na razie jest. Jest z dwóch stron czy z jednej? Jest z dwóch, bo jak będzie słabe, to się tylko jedno zaczyna świecić, jak słaby akumulator. Dobra, na razie.